Praktycznie każdy inny utwór ma swoją historię i swoją specyfikę. Ale szukając i dobierając utwory, tak nie znałem całej twórczości Krzysztofa Komedy. Zainteresowałem się jednym fragmentem, którego nie znałem wcześniej. Ten, ten utwór, wydawało mi się, że to jest fragment jakiegoś utworu, trwał trzydzieści sekund. Grał, grany był tylko na fortepianie. Tak mówię, ciekawe, co to jest. Odtworzyłem go drugi raz, trzeci, piąty i mówię, to chyba coś jest na rzeczy, bo w tych trzydziestu sekundach było ogromnie dużo emocji. Przypomniało mi to trochę preludium e-moll Chopina. Emocjonalnie jest to porównywalne, tylko nie znałem genezy tego utworu, bo nie sądziłem, że można tak sobie podejść do fortepianu i, i skomponować coś takiego. Zacząłem szukać historii tego utworu i co się okazało, że Krzysztof Komeda napisał ten utwór, który się nazywa Po katastrofie, do wiersza Czesława Miłosza Campo di Fiori.